Clue jest takie, że ta zmiana odbyła się teraz pod znakiem kompromisu. To jest kompromis tak naprawdę gotujący żabę, pokazujący, a widzicie, mogą jedną niedzielę więcej pracować, więc może powinniśmy zacząć wracać do tego, żeby wszystkie niedziele były pracujące dla handlu. I gwarantuję wam, że w momencie, w którym ta żaba zostanie ugotowana, nie będzie mowy o tym, żeby tym pracownikom handlu zrobić 250% wynagrodzenia za pracę w niedzielę. Ani jakimkolwiek innym pracownikom, nie z handlu. Siema. Przychodzę dzisiaj z takim pytaniem. Ogólnie od praktycznie zawsze nagrywam wstępy do wideo, które potem, jeżeli z danego streama mam jakiś segment, który publikuję jako woda, to używam tego wstępu, który widzicie teraz, tego, co mówię teraz, jako wstępu do tego wideo. Co znaczy, że czasem do kilku różnych segmentów używam tego samego wstępu. Ostatnio trochę kombinuję z tym, bo na przykład zacząłem po prostu początek streama wypychać przed planszę z patronami i potem jechać dalej z materiałem. A od dłuższego czasu robię też tak, że wstawiam jakieś fragmenty streama, które wydają mi się ostre, takie wiecie, taką dobrą zahaczką na samym początku, żeby przyciągnąć uwagę i szczerze mówiąc trochę chyba działa, trochę nie działa, ale w sumie nie wiem, jak wy to odbieracie, więc moje pytanie zasadniczo brzmi, jaki rodzaj wstępu wam najbardziej pasuje, co was najbardziej interesuje, co dla was najlepiej działa, co nie jest marnowaniem waszego czasu, szczególnie na początku, kiedy wiadomo, że jeżeli was znudzę na początku, to sobie uciekniecie w diabły. Dajcie znać w komentarzach, bo chcę robić rzeczy lepiej dla was, nie? Wiadomka. Zaczynamy. Porozmawiamy o tej Wigilii nieszczęsnej. Krótko, bo krótko, ale pogadajmy o niej przez chwilę. Bo ledwo co wrzuciłem wideo, które też się do tego odnosi. A więc jakby też nie chcę, żeby to zajęło specjalnie długo. To znaczy, jak zapewne widzieliście, odrzucając poprawki między innymi Razem, które teraz w takim bardzo śmiesznym wymachu krytykuje, że PiS nie był na sali, żeby zagłosować z nimi. <laughs> Ale jak rozumiem, jest to wbrew pozorom całkiem sprytny zabieg, ponieważ Razem powiedziało, że głosuje razem ze związkowcami, czyli z OPZZ-em i z Solidarnością, a Solidarność bardzo popiera PiS. Więc Razem mówiące PiS się nie pojawił, tak naprawdę próbuje powiedzieć ludziom z Solidarności, że widzicie, oni was wystawiają, a my nie. Więc to jest kinda cool. Natomiast co się stało? Jakby przegłosowano wolne Wigilie od przyszłego roku.
Natomiast w zamian za to powiedziano, ok, ale będą 3 niedziele handlowe w grudniu. I ja widziałem Koroluka, który robi jakieś dziwne wyliczenia na ten temat. Które mnie się osobiście nie podobają, ale chciałem wam na nie wskazać, bo podejrzewam, że jest to argument, który inni ludzie też mogą przytoczyć. Niesamowite jest odklejenie razemków od wczoraj i ilość dezinformacji dotyczącej tej wolnej Wigilii. Więc w skrócie jak to wygląda. 15 milionów pracowników dostało dodatkowy dzień wolny. 85% z nich dostało to zupełnie za darmo, 15% z nich, ci robiący w handlu, dostali to w zamian za jedną dodatkową niedzielę handlową w grudniu. Tak, za jedną niedzielę handlową, nie trzy, bo dwie w grudniu już były, teraz dochodzi trzecia. Ale nie, to nie znaczy, że pracownicy handlu muszą w grudniu więcej pracować. Pracę w niedzielę mogą odebrać w innym dniu, a ich miesięczny wymiar pracy także się zmniejszył. Ja oczywiście kumam, że ktoś może nie lubić niedziel handlowych, choć sam akurat je popieram przy zwiększeniu stawki za pracę w niedzielę, ale nawet jeśli ich nie lubimy, to pracownicy per saldo zyskują na tej zmianie. To był kompromis. Jak się jest w rządzie z petruidami, to trzeba iść na kompromisy. Więc rozbierzmy to po kolei, tak jak on to przedstawia, nie? W pierwszej kolejności 15 milionów pracowników dostało dodatkowy dzień wolny. Nie. Nie chcę rozbijać się co do liczb, ale ta liczba nie jest właściwa. To znaczy, weźcie pod uwagę to, że summa summarum 15 milionów zakładałoby, że w związku z tym wszyscy przestają pracować w Wigilię. To się nie stanie. Będzie mnóstwo ludzi, którzy dalej dostaną z tego czy z innego powodu obowiązek pracy w Wigilię. To będą kierowcy autobusów, to będą ludzie, którzy pracują w różnego rodzaju usługach, które muszą być podtrzymywane. Dalej jest dużo ludzi, którzy będą pracować. I co do zasady, ja osobiście uważam, że jest to mało ważny argument. To znaczy, że rozbijanie tego, czy to jest 15,3 i 8 jest średnio ważne, natomiast jest ważne w kontekście podawania dalszych danych i tego, że te dane wcale nie wyglądają tak różowo, jak Koroluk chce je przedstawiać. Więc teraz tak, druga informacja. 85% z nich dostało to zupełnie za darmo. Tylko że kierowcy autobusów dalej będą jeździć. I jest to jeden z przykładów, ale jest to przykład. Więc nie. Pewien procent w ogóle nic nie dostał. Jak chcemy operować bardzo dużymi liczbami i chcemy używać tych liczb jako kontrargumentu, to warto to wziąć pod uwagę. Jasne, część ludzi dostanie wolne, część fabryk nie będzie pracowało. Jasne, wszystko w porządku.
To nie jest takie proste. <laughs> Tak? A 15% z nich, ci robiący w handlu, dostali to w zamian za jedną dodatkową niedzielę handlową w grudniu. Tu musimy się pochylić nad kwestią handlu konkretnie, ponieważ handel nie jest jedynym, który tego doświadcza, ale doświadcza tego, wydaje mi się, bardzo mocno, jeżeli nie najmocniej. To znaczy, dodatkowe niedziele handlowe nie oznaczają, że będziesz mógł, mogła odebrać sobie to, kiedy ci się podoba, tylko oznaczają więcej okazji, żeby być wpisanym do grafiku w dniu, w którym absolutnie nie chcesz być wpisany czy wpisana do grafiku. To jest główny problem tak naprawdę z niedzielami handlowymi. To, że mamy bardzo mocno zderegulowany rynek pracy, to, że pracodawcy potrafią naciskać, jeżeli nie bezpośrednio zmuszać pracowników do robienia pewnych rzeczy i udawanie w tym momencie, że to się nie dzieje, bo to jest tylko jedna niedziela, jest po prostu nieuczciwe. To tak nie działa. Oczywiście ta nieuczciwość wcale nie musi wynikać ze złej woli. Ta nieuczciwość może wynikać z braku wiedzy, z braku spojrzenia na to, jak w praktyce wygląda ta dodatkowa niedziela. To jednak nie zmienia zasadniczo tej pozycji pod tytułem to będzie miało miejsce. Jeżeli jesteście tym pracownikiem, który na przykład wygrywa wszystkie chujowe zmiany, dlatego że nie ma rodziny albo jest w jakikolwiek inny sposób naznaczony w ten sposób, to wy dostajecie po prostu dodatkową niedzielę, w którą musicie pracować. Jeżeli jesteście w miejscu pracy, gdzie właśnie argumentem za tym, że ktoś pracuje w dany dzień, jest jego życie prywatne, to ta osoba będzie musiała pracować w niedzielę i nie będzie mogła sobie wziąć za to dnia wolnego, bo nie będzie miała jak. Nie? Więc udawanie, że o, to jest tylko jedna dodatkowa wolna niedziela, pomija rzeczywistość tego, jak w tej pracy, jak rzeczy w tej pracy wyglądają. Tak, albo jest nowym pracownikiem, to jest inna rzecz. Czy ludzie, którzy pracują w święta, nie odbierają tego dnia w inny dzień, ale to nic nie zmienia. To dalej nic nie zmienia. Dla ludzi, którzy odbiorą ten dzień pracujący w inny dzień, nie zmienia to sytuacji, że jeżeli jesteś w zawodzie, w którym ta konieczność pracy każdego dnia roku istnieje, ten jeden dodatkowy dzień cię wcale nie zbawi.
I to, że on wypadł w niedzielę, nie jest jakimś wielkim To zmienia ilość dni. No jeżeli jesteś przedszkolakiem i prowadzisz matematykę w ten sposób, to... Ale teraz pozwól dorosłym rozmawiać. Clue jest takie, że ta zmiana odbyła się teraz pod znakiem kompromisu. To jest kompromis tak naprawdę gotujący żabę, pokazujący, a widzicie, mogą jedną niedzielę więcej pracować, więc może powinniśmy zacząć wracać do tego, żeby wszystkie niedziele były pracujące dla handlu. I gwarantuję wam, że w momencie, w którym ta żaba zostanie ugotowana, nie będzie mowy o tym, żeby tym pracownikom handlu zrobić 250% wynagrodzenia za pracę w niedzielę, ani jakimkolwiek innym pracownikom, nie z handlu. Ustępowanie w takich obszarach bez jasnych deklaracji, ta niedziela wchodzi, 250%, jest działaniem tylko i wyłącznie na korzyść pracodawców, nie na korzyść pracowników. Ponieważ de facto chodzi o to, żeby ludziom przestało na czymś zależeć. Jeżeli będziemy stopniowo rozbierać ten system, to części ludzi przestanie zależeć. Jedna ważna rzecz dotycząca pracy w handlu. Wolny dzień nie jest powodem do zadowolenia. Pracodawca nie dba o nic najczęściej. Dogadanie grafiku jest rzadko możliwe, a pracodawca może, ale nie musi. Właśnie o tym dokładnie mówię. I wiecie, ja widziałem w Wigilię w ubiegłym roku, że w jednym miejscu ludzie pracowali do 21. Prestiżowej sieci piekarni Vincent. Ja się zapytałem, ej, ale dlaczego wy weźcie, wyjdźcie stąd, przecież to jest absurd. I oni mówią, nie, bo szef na kamerze sprawdza. Czyli ich szef bierze sobie wolne i siedzi tylko w domu na telefonie i sprawdza co godzinę, czy oni siedzą i czy nie kradną pieniędzy. To nie jest normalne. Ja nie mówię, że ta wolna Wigilia jest jakąś wielką stratą. Ja nie mówię, że nie wolno się uśmiechać, zakaz uśmiechania się. Mówię tylko i wyłącznie o tym, że ubieranie tego w narrację o zwycięstwie jest w najlepszym wypadku naiwne. Jeżeli ktoś się dziwi, dlaczego Razem pieje, że to nie jest okej, to stawiam, że nie pracuje w handlu. Mało tego, nawet odkładając na bok. Nie rozumiem, to ci pracownicy piekarni w święta pracowali. Pracowali w Wigilię do godziny 21. Większość firm, nawet przed wprowadzeniem teraz tego świętego zakazu handlu, znaczy dnia wolnego, mówiło o tym, żeby skończyć pracę o 13, 14, 15.
Jako ta osoba, która mając 20 parę lat biegała nawet w Wigilię kupić ostatnie prezenty, mogę bezpiecznie powiedzieć, że kiedyś były sklepy otwarte nawet do 17, potem do 15, potem do 13. Większość biznesów się zamykała w takich godzinach. Co nie zmienia faktu, że ktoś na przypale każe swoim pracownikom pracować do 21 w Wigilię i jemu to wisi. I wiecie, jeżeli ktoś się dziwi, że partia opozycyjna nie jest zadowolona z kompromisowego rozwiązania, które jest średnim kompromisem, to nie rozumie, na czym polega bycie w opozycji. To nie jest zwycięstwo do odtrąbienia. To nie jest wielki, wielki sukces. I chciałbym podkreślić jeszcze jedną rzecz. I myślę, że to jest najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Zrozumcie, dlaczego lewica idzie na takie rzeczy. Lewica zgadza się na takie ustępstwa, dlatego, że w ich matematyce oni dostaną coś w zamian. Że oni ustąpią tej rzeczy, dostaną coś w innym obszarze. I ja powiem zupełnie szczerze, jeżeli okaże się, że lewica za tą dodatkową niedzielę handlową kupiła sobie, tak, zgodę na to, na ustawę na nowe przepisy o mowie nienawiści, to to jest kurwa najgorszy deal na planecie. Ponieważ tak, z mową nienawiści trzeba walczyć, ponieważ mowa nienawiści jest pierwszym krokiem do znacznie gorszych działań dyskryminacyjnych, które kończą się krzywdą. Natomiast absolutnie nie zmienia to faktu, że jeżeli chodzi o proporcje poszczególnych rozwiązań, to one są super nieproporcjonalne. Niedziela handlowa za aborcję? Gdyby niedziela handlowa za aborcję, to byłoby to jeszcze rozwiązanie, które ma duży impact. To, co oglądamy teraz, to są głupie ustępstwa, żeby móc odtrąbić jakiś swój sukces, które na koniec dnia doprowadzą tylko do tego, że będą że stanowiona polityka będzie wszystkich, tylko nie ich. I widać to, wiecie, widać to na przykład w głosowaniu z wczoraj, gdzie Nowa Lewica chórem poparła zmiany w składce zdrowotnej. Daria Gosek-Popiołek, Dorota Olko, Joanna Wicha. Prędzej w Żabce zaczną oferować żaborcję, niż nasz obecny rząd ją wprowadzi. No, tego bym się dokładnie spodziewał. Ja pracuję w systemie trzyzmianowym i nie mam żadnych benefitów za niedzielę i święta, bo tak jest prawo pracy napisane, a i dzień, kiedy przesypiam o 6 z nocki i prześpię pół dnia, liczy się jako wolny. No, to jest też to, nie? To jest tak a propos tego dodatkowego dnia wolnego z Wigilii.
Jeżeli jest bardzo, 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 bardzo mocno zepsuty system ochrony pracy, to tego typu ustępstwa wcale nie są tak korzystne, jak wyglądają. Warto o tym pamiętać. Ja rozumiem, że ktoś może się z takiego ustępstwa ucieszyć, chociaż znowu jest odsunięte o rok, dlatego że koalicja rządząca aktywnie sabotowała to, żeby w ogóle nie można było tej zmiany wprowadzić w tym roku, co też dużo mówi. Ale jeżeli chodzi o to, jak ostatecznie zostało postawione to rozwiązanie, to sorry, ale ja tu nie czuję sukcesu, nie? Ja mam cały czas w głowie jednego człowieka, co zabawne, zupełnie nie pamiętam jego nazwiska. Naprawdę nie pamiętam, ale mam w głowie człowieka, który opowiadał w 2020, jak to on odchodzi z Razem, żeby przejść do Nowej Lewicy, bo tam jest sprawczość. Bo tam się dzieją jakieś rzeczy, a Razem nie umie robić rzeczy, tylko Lewica ma sprawczość. I jak słyszę w tej chwili właśnie Darię Gosek-Popiołek, czy jak słyszę Olko, czy Wichę, które przeszły po sprawczość, to ja wiem, że one przeszły po gówniane kompromisy, a nie po sprawczość. I sorry, ale wszystko tutaj ma ten vibe, że najważniejsze, że zrobiliśmy kompromis. Tylko ten kompromis wręcz zapobiega wychyleniu tej igły, tego wskaźnika prawica-lewica w jakikolwiek sposób na lewo. Bo te kompromisy zawsze <laughs> mają koszty absolutnie nieproporcjonalne do zwycięstw, które za nimi mają iść. I dlatego mi się to w chuj nie podoba. I jeżeli te kompromisy mają też polegać na tym, że wychodzi Wicha i mówi, że przedsiębiorcy są krwią naszego narodu i są kołem zamachowym naszej gospodarki, to sorry, nie? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Wszystkie nerwy związane z tym, czy jej się uda zdobyć mandat, czy nie, rok temu i obserwowanie do rana praktycznie, jak się przeliczą głosy, czy ona się zakwalifikuje, są to do śmieci, nie? Bo ja ostatnie, co bym chciał, to zobaczyć właśnie taką osobę wychodzącą z partii Razem, a potem uciekającą z partii Razem. I ja poniekąd rozumiem, że części tych polityczek bardzo się nie podoba to, że my siedzimy i krytykujemy zamiast realnie działać. Ale w momencie, w którym to realne działanie okazuje się być tym, ja chyba wolę, żeby oni siedzieli i krytykowali. Czy jakbym był Dudu, to bym wetował czy podpisywał ustawę w tej formie? Ja bym zgłosił poprawki prezydenckie.
Bo mogę, bo rok jest na to. O, zresztą w tej chwili są tego. Już są już sygnały, Rzepa już daje sygnały, że Duda może zawetować ustawę. Pozdro 600. Dlaczego Andrzej Duda może zawetować ustawę? Jak się okazuje, pierwsza z poprawek może być powodem weta prezydenta Andrzeja Dudy. Popiera on pomysł, aby 24 grudnia nie był dniem roboczym, natomiast jest przeciwnikiem jakichkolwiek zmian w liczbie niedziel handlowych. To rozwiązanie niekorzystne dla pracowników handlu. Myślę, że pan prezydent się na to nie zgodzi. Senat musi poprawić ustawę uchwaloną przez Sejm. W przeciwnym razie posłowie będą pracować nad nią od nowa. Tłumaczy źródło Polskiego Radia w kancelarii prezydenta. Poza tym wiecie, czy Duda może się do czegoś przydać? Ale przecież jeżeli Duda to zawetuje, to on nie zawetuje tego z troski o ciebie, tylko dlatego, że PiS prawdopodobnie czuje, że spierdolił sprawę nie blokując tych poprawek i chce dogrywki, no. Mało tego, wcale bym nie był zdziwiony, gdyby się okazało, że Duda to zawetuje. Temat spadnie i wróci w ogóle do dyskusji w momencie, w którym będziemy znowu 2 miesiące przed kolejnymi świętami. Ponoć Duda nie gada z Kaczyńskim od lat, ale ja powiedziałem PiS, a nie Kaczyński. Szansa, że to się skończy tym, że za rok będziemy w takiej samej sytuacji, wcale nie jest mała. I dyskusja odnośnie tego, czy to lepiej, czy gorzej, nie jest wcale taka prosta, nie? Niech wyślę do TK, aby powiedzieli, że niedziela handlowa jest niezgodna z konstytucją, ale TK jest w stanie rozsypki i TK też tak naprawdę średnio cokolwiek kurwa w tej chwili może zrobić. Urok tych zmian w Trybunale Konstytucyjnym, który zrobił PiS i relacji Trybunału Konstytucyjnego do dzisiejszych rządzących jest taki, że Trybunał nie jest w stanie ani w dobrych rzeczach, ani w złych rzeczach tam pomóc. Dudu może to zawetować dla swojego interesu. Skończy się tak, że jak Wigilia będzie daleko, to nikt nie będzie czuł entuzjazmu do tej wolnej Wigilii, więc ludzie to po prostu oleją, nie? A tam Trzaskowski wygra w czerwcu i wszystkie niedziele będą handlowe? Słuchaj, wszystkie soboty będą przymusowo robocze, nie tylko niedziele handlowe. Co wy tam za głupoty gadacie? Nad Sejmem napiszą coś w stylu praca czyni wolnym albo coś podobnego i będzie super. Pamiętajcie też, że niedziela handlowa konkretnie w grudniu to jest dodatkowa niedziela handlowa w miesiącu, który ma największe kurwa obłożenie. Bo wszyscy muszą kupić prezenty, bo wszyscy muszą kupić zapasy na Wigilię, wszyscy muszą się przygotować na Armagedon, więc sklepy są bardziej tłoczne, klienci są bardziej wkurwieni, wszyscy są bardziej zmęczeni. To też jest kontekst, który istnieje.
Pod pewnymi względami ta wolna Wigilia jest jeszcze dodatkowo o to do tyłu, dlatego że w Wigilię część ludzi już siedzi na dupach w domu i przynajmniej się nie rusza, żeby zatruwać życie tym pracownikom handlu. To też małe wygrańsko. W sensie mało wygrane, a nie hura sukces. No, Koroluk jest lewicującym liberałem, no ale co to ma do rzeczy tak naprawdę? Moja ocena jest jego argumentów, a nie jego pozycji. Uważam, że Koroluk przez 99% czasu jest bardzo, bardzo zbazowanym człowiekiem, ale też uważam, że czasem po prostu wychodzi, że używa mocno swojej zdroworozsądkowej perspektywy, a nie bierze pewnych czynników w ogóle pod uwagę i to jest jego słabość i to tylko tyle i aż tyle. No. Nie róbmy z tego też jakiegoś wielkiego halo. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa oraz Michał i Karolina. Pojedyncze nieskończoności Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, nihilistyczny ateista, Aidan Cree, Flavius, IMBR, Marok W, Nokila oraz Domjurk. Dawczynie pizzy Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, 0198, Konrad, Samrion, Fingal Shamisen, Puchcio, Gentleman 7, Strażnik Sanktuarium, Ala Marciniak, członek komisji, WZK i Janek, Kolmi Kerdok, Michał Skoczyński, Neurofotoreceptura, Restless Dream, Smutny Michaj oraz Zmeister. Dawcy kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Jacek Stolarski, Kartograf i Obwiam, Adam Arcymak, Alma the Gamer, Wiktor Okowski, Kuba z Poznania, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Maciej Danielak, Amadeusz Hajduk, Nikodym Cupryś, Andrzej Dubiel, Joanna Karpeta, Proton Nowy, Enkryptionus, Chris Poland, Liczkoś, Bartłomiej, Marcin Lalak, Gruby Mefisto, Sylwanelka, Gulas, Prometeu, Hypatia, Maciej Nagiel, The Option, Radomor, Eryk Foss, Pehanort, Mapipaj, Koci Pilotaż, Nat, Misza, Anekus, Ilius, Szefo, Erbirk, Adatin oraz Fukoro. Osoby dające kawę: Szymon Popławski, George Soros, Patryk 128, Łukasz Ciesielski, Masaż Masasze, Tofu Wędzony, Vampire Lords, Archipankrator Wszechkosmobytu, Maksymilian Kocimski, Krzysztof Grębowski, Umkersium, Makar Jasiński, Marcin Harasimowicz, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Justyna Lech, Miejscowy, Olaf Barbarian, Daniel Koć, Emil, Miku 39, X, Kicurełek, Kropster, Dom Egg, Ania Jano, Adam, Tomuś, Kocureus, Nawkin, Beowulf oraz Nowa. I wreszcie dawcy herbaty, co za dziwna nazwa: Jacek Wiśniewski, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Bryliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Mateusz Strzałkowski, Lane from Wired, Ernest Palimski, Hubert Mazur, Michał Smereka, Jakub Bździel, Łukasz Pluskota, Malwina Huzarska, Bonboni 3, Albert Stompur, Ecie Pecie, KTBM 32, Lakarda, Ranty Brisler, Bochenek, Chikowi, Aniela M, Sony Link, Solas, Łukasz, Adrian Wróbel, Misiek, Daru, Miriach, Łukasz, Claudine, Feiner FXLS, Jarmir Mango, INC47, Relilos, Zylwo oraz Franek. A teraz, skoro jesteś, udało ci się zostać do końca, powiedz mi, co najbardziej lubisz widzieć na końcu tutaj, teraz, tak jak mówię ja teraz? Żarty, miłe rzeczy, pytania, to, że już poszedłem spać? <laughs> Zostaw komentarz.